Cześć, witam Was serdecznie na kanale Bez Przeszkód i dzisiaj, tak jak widzicie, e, tematem naszych, e, naszego odcinka będzie parabadminton. Za mną odbywają się właśnie zajęcia, trening, który prowadzi sam Bartłomiej Mróz. Jeśli jesteście ciekawi, jak to wszystko się zaczęło, e, zostańcie dzisiaj ze mną.
Dobra, chwilę podbijamy luźno. Jedną, dwoma. A później przejdziemy do siebie, dobra? Dobra.
Słuchajcie, chciałabym porozmawiać chwilkę z Ewą, żeby każdy, kto będzie teraz oglądał ten materiał, żeby wiedział, jak wyglądają zajęcia i czy warto tak naprawdę tutaj przyjść. Ewa, ty jesteś z Warszawy?
Tak.
Tak, jesteś z Warszawy. Powiedz mi, jak dowiedziałaś się, skąd dowiedziałaś się o zajęciach w fundacji?
Mm, Rok temu na y, Dzień y, Osób Niepełnosprawnych y, Bartek tu przyjechał i opowiadał o zajęciach i postanowiłam spróbować.
Tak? Mhm. Rozumiem. A wcześniej ćwiczyłaś już jakieś para e, sportu?
Y, Tak, tańczę od około trzech lat.
O, to jesteśmy ten, ja też kiedyś tańczyłam, to wymiatasz. Super, fajnie. E, Ewo, proszę Cię, powiedz e, wszystkim świeżakom, które będą chciały przyjść tu na zajęcia, co trzeba mieć i co trzeba zrobić, żeby w ogóle tu przyjść?
Y, Na pewno trzeba y, nastawić się, że nie będzie od razu wychodziło, ale no nie można się poddawać.
Mhm. Rozumiem. A powiedz mi, jakieś zakwasy, coś, nie wiem, po pierwszych zajęciach, co, co czułaś po pierwszych zajęciach?
Y, Nie, absolutnie nie czułam żadnych zakwasów.
Nie?
Ja jestem, y, ogólnie lubię się ruszać.
Mhm. Ktoś ze znajomych też tu przychodzi na, na te zajęcia?
Y, No, przychodzi Mateusz, y, on jest też z tej szkoły.
Widzimy go tutaj, tak? Na, na treningu, okej. Czyli Mateusz, ktoś jeszcze? Namawiałaś swoje znajome, żeby tu przyszły?
Mm, No, próbowałam, ale są zajęci.
Ale są zajęci. No tak, żeby w ogóle uczestniczyć w zajęciach sportowych, trzeba trochę samodyscypliny, prawda? I hartu ducha. Dobra, a powiedz mi tylko jeszcze, ile, y, od kiedy ćwiczysz?
Mm, Ćwiczę od około roku.
No, no to super, to jest już kawał, kawał czasu tak naprawdę. Życzę Ci dalszych sukcesów w takim razie i dziękuję, że chciałaś tutaj e, się wypowiedzieć na temat e, tej dyscypliny, bo powiem Ci szczerze, że nigdy nie myślałam o badmintonie jako o sporcie dla osób z niepełnosprawnością. Także jesteś świetnym przykładem na to, że naprawdę się da. Dzięki, Ewa.
Dziękuję.
<laughs>
Witam jeszcze raz serdecznie. Nazywam się Bartłomiej Mróz, jak właśnie chwilę temu przedstawiono. Od czternastu, blisko piętnastu lat e, gram w badmintona, od siedmiu, blisko ośmiu lat gram w parabadmintona. Jest to dyscyplina e, dla osób niepełnosprawnych, badminton przełożony właśnie na e, niepełnosprawność. E, byłem pierwszym Polakiem, który wziął udział w międzynarodowej imprezie. Od tamtej pory zacząłem prężnie rozwijać e, parabadminton w Polsce. Dwa lata temu miałem tą możliwość stworzenia fundacji właśnie z Katarzyną Ziembik wspólnie, którą już wcześniej współpracowałem, bo graliśmy razem grę mieszaną.
Mhm.
I od tamtej pory w fundacji działamy bardzo prężnie nad rozwojem. Od tego roku mieliśmy okazję już stworzyć właśnie pierwsze takie zajęcia nasze z fundacji w Warszawie, właśnie, które prowadzimy w jednym ze szkół.
Mhm.
No i od blisko roku właśnie prowadzimy te zajęcia, treningi, blisko dziesięć do dwunastu osób się przewinęło na tych treningach. No i w następny weekend już ruszają pierwsze szkolenia z fundacji, takie warsztaty dla trenerów, sędziów, W F istów, dla każdego tak naprawdę pod kątem parabadmintona.
Czyli wszystkie osoby, które chciałyby rozpowszechniać tą, tą dyscyplinę sportu na terenie Polski, mogą zgłosić się do Ciebie i Ty ich wszystkich po prostu pięknie przeszkolisz, tak aby profesjonalnie mogli prowadzić te zajęcia u siebie lokalnie, tak?
Tak. Zgadza się. My generalnie oprócz tego, że teraz w Warszawie mamy zajęcia, chcemy działać w całej Polsce, pomagamy za pośrednictwem zrzutki, zbierać pieniądze na wózek sportowy, pomagamy niektórym też znaleźć jakieś środki, czy to gminne, czy jakiejś innych instytucji.
Mhm. Okej.
Pomagamy też znaleźć jakiś klub. Jeśli ktoś się do nas zgłasza, że jest osobą niepełnosprawną, chce uprawiać sport badminton, tylko nie wie gdzie, no to my znajdujemy najbliższy klub w okolicy, staramy się z tym klubem dogadać w jakiejkolwiek e, możliwości, jakim wariancie, żeby ta osoba dołączyła do jakiejś tam grupy nawet pełnosprawnych, no i żeby zaczęła tą przygodę.
Super.
E, mam nadzieję, że w przyszłości stworzą się jakieś małe ośrodki lokalne, para badmintona, ale żeby to się stworzyło, trzeba zacząć od szkolenia jakby e, całych e, trenerów, pasjonatów, W F istów, żeby oni widzieli, co robić, bo są osoby, które się do mnie zgłaszają, które mówią, chcę zacząć, mam ludzi, mam sprzęt, mam szkołę, mam warunki, ale nie wiem jak.
Świetnie. Czyli od tego...
No i właśnie takie warsztaty pozwolą poznać od zaplecza właśnie taki parabadminton odnośnie sprzętu, wózków, całego właśnie oprzyrządowania, także i przepisów i takich podstaw, od czego zacząć, na co zwrócić uwagę, czym to się charakteryzuje, czym osoby niepełnosprawne się charakteryzują, bo nie każdy wie, czym osoby niepełnosprawne, czym to się wiąże, czy jakieś tam...
Rozumiem. Mhm. No i to było moje kolejne pytanie, więc pięknie przejdziemy płynnie do tego.
Mhm.
E, trenerów już mamy, e, że tak powiem, temat trenerów mamy już zamknięty, więc zarówno trenerzy mają się do Ciebie zgłaszać, ale również osoby, które same chciałyby uczestniczyć w zajęciach.
Mhm. Mhm.
Powiedz mi, kto to może być?
Każda osoba niepełnosprawna fizycznie, też osoby niepełnosprawne intelektualnie się zgłaszały.
Mhm.
Oczywiście nie dyskryminowaliśmy nikogo. Każdemu chcemy pomóc. Znamy też jakieś tam kontakty z osób, które Coś działają właśnie w sporcie olimpiad specjalnej, więc też jakby te osoby tam gdzieś tam kierujemy, więc niezależnie od tego, jaką niepełnosprawność, staramy się kierować gdzieś tam w jakieś tam okolice, żeby no pomóc, tak?
Rozumiem. Mhm. Rozumiem.
Wiem, że dla każdego sport może być jakimś tam drogą wyjścia do jakiegoś super właśnie stanu, gdzie nabierze pewności, nabierze sprawności i wielu innych kwestii.
Rozumiem.
Dlatego pomagamy każdemu. Jeśli to jest osoba z Warszawy, to jest najprostsze dla nas, ponieważ możemy ją zaprosić na trening, na rozmowę, na spotkanie.
Okej.
Tu wtedy żadnego problemu nie ma, wtedy najchętniej od, od ręki pomagamy w Warszawie.
Rozumiem. Dobrze, a powiedz mi w takim razie, no to już wiemy, jakie osoby, ale czym powinny się cechować te osoby, aby, aby mogły tutaj uczestniczyć w tych zajęciach tak, aby czerpać z tych zajęć jak najwięcej?
My samą osobom, które przychodzą, zapewniamy rakiety, sprzęt, oprzyrządowanie, no wszystko kompletnie. Staramy się nawet wózki sportowe zapewnić tym osobom. Te osoby powinny tak naprawdę przyjść z pozytywnym nastawieniem i z chęcią zmiany, czyli jeśli są, są osoby, które siedzą w domu, nie, nie wyszły jeszcze nigdzie, chcą poznać ludzi, chcą się integrować, rozwijać fizycznie, to jest też potrzebne w życiu osoby niepełnosprawnej, powinny się do nas skierować, my wtedy naprawdę od podstaw każdego staramy się indywidualnie podejść i go rozwinąć w każdym właśnie, czy to mentalnym właśnie podejściu, bo tu się integrujemy, cieszymy się tym sportem, pomagamy sobie, wspieramy się, motywujemy, jak i fizycznym, tak?
Rozumiem.
Oprócz samej gry w badmintona mamy też jakieś ćwiczenia usprawniające, które oprócz właśnie techniki badmintona rozwijają też sprawność fizyczną, więc na tym też się skupiamy, ponieważ mamy trenera przygotowania motorycznego, który też co jakiś czas będzie robił testy sprawnościowe, żeby ten...
Czyli widzicie, mierzycie progres zawodników.
Tak. Widzimy progres badmintonowy, techniczny, ale chcemy też widzieć progres rozwojowy i fizyczny, tak?
Dobra, fajnie. Okej.
Więc w tym kierunku też trener przygotowania motorycznego skonstruował, opracował jakieś tam wyspecjalizowane testy, dzięki czemu możemy sprawdzać i też osoby, które będą miały takie w przyszłości ośrodki małe, nasz teren będzie mógł tam jechać, przeprowadzić takie, porównać z jakąś skalą.
Fajnie.
To już mówię, to już jest duży rozwój, tak?
Czyli wszystko jedno, czy będziesz ćwiczył w Warszawie, trenował, czy w, nie wiem, w Pcimiu Dolnym albo jakimkolwiek innej małej miejscowości, jakość waszych treningów będzie mierzalna i taka sama, wszystko jedno od tego, gdzie to się będzie odbywało, tak?
Mhm. Tak, my przede wszystkim nie nakładamy nacisku, oczywiście pomagamy osobom, które chcą zacząć grać zawodowo, pojechać na turniej międzynarodowy czy jeszcze wyżej, ale nam zależy na integracji, nam, na rozpowszechnieniu tego sportu, żeby to był taki sport powszechny, gdzie każdy niepełnosprawny będzie wiedział, co to jest, każdy niepełnosprawny będzie chciał spróbować, albo przynajmniej spróbował, ale nie spodobało się.
Okej.
Też to akceptujemy, ale żeby spróbował.
Ale to też jest dobre, żeby spróbować i powiedzieć, nie, to nie jest dla mnie, nie?
Tak. Dokładnie, tak.
Fajnie, fajnie.
Dla nas nie każdy musi być mistrzem turniejowym, jakby na zawodach i w mistrzowskiej randze. Dla nas każdy jest mistrzem, który przychodzi, który się wsłami, który chce po prostu spróbować i chce naprawdę po prostu dla siebie samego to uprawiać.
Ważna jest, ważna jest zabawa, nie?
Tak.
W tym wszystkim, bo bez zabawy i bez takiego, e, takiej chęci uczestnictwa w tych zajęciach tak naprawdę nie, nie zmusisz nikogo, żeby tutaj był na zajęciach, nie?
Nie, tu każdy dobrowolnie przychodzi, tu nie ma takiego reżimu, że każdy jest tak, że przychodzi jak do zakładu pracy, każdy przychodzi z przyjemnością, każdy przychodzi No mówię się pobawić, są osoby, które właśnie w weekend się rozluźniają, nawet trzeba wcześniej wstać na ósmą trzydzieści, to przychodzą, muzyka gra, śmiejemy się, przeplatamy ćwiczenia z trochę jakimiś tam śmiesznymi formami zabaw i naprawdę każdy, który, kto spróbował tutaj, często wraca do nas albo idzie w inny sport, typu football, typu taniec e, na wózku czy coś innego, ale jednak spróbowali i powiedzieli, no okej, to jednak nie ten sport, który chcę iść, ale jednak fajny na przykład.
No. <laughs> Rozumiem. Okej. Okej. Bartek, powiedz mi ostatnią rzecz, którą będę chciała od Ciebie się dowiedzieć. Powiedz mi proszę, jak chciałbyś zachęcić osoby, które tak wiesz, oglądają teraz ten odcinek i się wahają, i nie wiedzą, czy przyjść, i boją się, co z dojazdami, czy sobie poradzę i tak dalej. Czy masz dla nich jakąś złotą radę?
Uff, ciężko sformułować coś ciekawego, ale na swoim przykładzie powiem, że zawsze byłem aktywny sportowo i tak dalej, chciałem być nawet informatykiem, a jednak sport dał mi taką drogę, ścieżkę życia, że naprawdę nie wyobrażam sobie nic innego robienia niż granie w badmintona, uczenie innych grać w badmintona. Poznałem wielu ciekawych ludzi, nauczyłem się języka, poznałem wiele kultur i naprawdę czuję, że realizuję się w tym, co robię, więc mam nadzieję, że dla kogoś, kto też spróbuje się, a przełamie na tego badmintona pójdzie, bo ja dopiero spróbowałem po czterech, pięciu miesiącach, jak moje rodzeństwo, moja kuzynka zaczęli chodzić, więc dopiero po jakimś dłuższym czasie.
Rozumiem. Okej.
No ja się przełamałem, mówię, dobra, pójdę, bo mówi, że to jest babski sport. Ja powiedziałem, że pójdę, spróbuję.
Babski sport.
Tak mówiono w dwa tysiące którymś tam roku, więc tak to słyszałem.
Ojej, ale ja też na S K S-ach pamiętam, że też mie-, mieliśmy w szkole w Kłodnicy, wiesz, ten...
To ja w tym klubie właśnie teraz jestem zawodnikiem Kłodnica kuzynkowy.
No, <laughs> że to babski sport. Ja nigdy nie spróbowałam, ja bardziej w taniec. Zawsze gdzieś te artystyczne takie wyrażenie siebie było dla mnie ważniejsze niż przerzucanie lotki, ale ja chcę spróbować dziś z tobą zagrać. <laughs>
Dobrze. E, więc jeśli nawiązuję jeszcze do tamtej e, kwestii, to właśnie koledzy mówili, to jest babski sport, typowo babski, mówili, to jest dla dziewczyn, co w tym fajnego.
No, nie idź, nie idź tą drogą.
A ja chodziłem zamiast grać piłkę na boisku, chodziłem właśnie na treningi badmintona i one bardzo mnie przyciągły. Jest sport dynamiczny, szybki, e, jest wiele kwestii indywidualnych, wiele naprawdę...
Tak, tam błyszczysz, tak naprawdę jesteś ty yy, i przeciwnik, nie?
Tak, można grać w dwójkę, indywidualnie, naprawdę jest dużo możliwości i naprawdę jest to sport, który no, przyciąga. Grał się na plaży, na podwórku, na polu. E, no i mówię, no mi się bardzo spodobało i za każdym razem się więcej, więcej, więcej. E, aż moja droga zaczęła być e, profesjonalna, zacząłem się starać w wyższej randze zawodach, no i z każdym osiągnięciem chcę więcej, tak?
Mhm.
Już tytuł mistrza Europy e, w grze deblowej mnie jakby nie satysfakcjonował, dopiero w grze singlowej, o której walczyłem cztery, cztery jakby kadencje.
Rozumiem.
I teraz no, walczę o igrzyska, tak? Więc kolejny jakby pułap łapie i dalej mam głód, żeby jeszcze więcej, jeszcze więcej, jeszcze więcej. E, więc mam nadzieję, że osoba, która spróbuje, też może takiego bakcyla złapie. Jak nie, to przynajmniej spróbuje i będzie chciała no, po prostu przyjść na trening, żeby trochę wzmocnić ręce, wzmocnić siebie samą fizycznie.
I będzie chciał.
Dzięki czemu w, w codziennym życiu będzie łatwiej tej osobie się poruszać, nie wiem, funkcjonować.
Rozumiem. No i pozna fajne osoby tak naprawdę, prawda?
Przede wszystkim.
Bo ten, ten e, taki e, Ta część społeczna w ogóle uprawiania sportu jest bardzo, bardzo istotna. To wyjście z domu, przełamanie się, porozmawianie z obcymi tak naprawdę osobami, które i tak za chwilę nie są już obce, także to jest, to jest ważne.
Tak. Myślę, że wydaje, że osoby nie przychodzą na przykład na jakiekolwiek uprawianie sportu, ponieważ się boją, że nie dadzą rady albo boją się wyśmiania czegoś. Tak naprawdę na tych treningach tutaj są wszyscy tak naprawdę, większość jest niepełnosprawna, bo są czasami wolontariusze, czasami są trenerzy i tak dalej, więc są osoby pełnosprawne, ale to też jest jakiś aspekt społecznej integracji e, i pokazania, że właśnie dwie, dwie jakby osoby pełnosprawne i niepełnosprawne mogą współpracować, mogą się bawić, mogą razem trenować.
Mhm. Tak.
E, tak samo tutaj, może zobaczyć, są dwie, trzy osoby na wózku i każda z nich da radę i ta nawet gorsza nie poczuje się gorsza, ponieważ widzi, że osoby identyczne jak one dają radę.
Tak, rozumiem.
Więc tutaj warto się przełamać, nawet pojechać sobie dziesięć, dwadzieścia, pół godziny drogi, ale jednak spróbować, przynajmniej spróbować.
No, to jest ważne. Dobrze, to tym optymistycznym akcentem ja bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę i życzę Ci wszystkiego dobrego w Tokio.
Dziękuję również.
Będę tak trzymała kciuki za Ciebie, naprawdę.
Dziękuję.
Także oby Ci się udało i nam wszystkim będziemy po prostu kibicować. A Was zapraszam do następnego odcinka już za tydzień. Trzymajcie się ciepło, buziaczki, cześć!